There's so much more zest now about Aston Villa. Oh, Eccleman's let it through!
Astonishing end to the game here, and Mendes has tried to lob it over him. Oh, it's in! It's in! That go in! That was linesman. But should this have been a goal? I think there is no question about it. It bounces. It's at least a yard over the line. What the assistant's doing, I don't know. He certainly wouldn't have been level with the ball, but I'm up here on the gantry. I'm fifty yards away.
ここからボールを鈴木が目に入
Irlandczycy. No i dobrze, że... Aj, będzie bramka! Jezus Maria, jaki błąd Boruca! Coś niesamowitego! Na prawą nogę było zagranie, ale żeby w ten sposób...
Kompletnie nieskoncentrowany Artur Boruc. Ten pi ta piłka nie może przejść tak łatwo.
sześćdziesiąta pierwsza minuta i przegrywamy jeden do trzech.
Tej klasy bramkarzowi nie może.
Nie wychodzi, nie, ani nie ma zmiany, zmiany krzyżowej napastników. Ciężko, żeby Mirek tak naprawdę tak mocną piłkę dokładnie zaadresował jeszcze pod nogi naszego napastnika.
Będą kolejne zmiany w polskiej ekipie, a, a teraz mamy sytuację niecodzienną, bo to jest dwa do zera. Bohater, widzą Państwo, jak się cieszy. Nie wiem, co mogą powiedzieć nasi bramkarze dziś o swojej postawie. Dwa przypadki, ale czegoś takiego to już dawno nie widzieliśmy. Pociesza błąd Tomka Kuszczaka. Zobaczmy. Kozioł.
Z tej strony też
Kuszczak źle obliczył wszystko. I proszę.
tego jeszcze naprawdę dawno na polskich boiskach nie było. To się zdarza oczywiście takie sytuacje. Tutaj z tej sytuacji widać oczywiście Państwo przed, na, na ekranach telewizorów nie, ale przy mokrym boisku widać było, że ta piłka takiego kozła, takiego kozła dostanie, że faktycznie może zaskoczyć naszego bramkarza.
No ale to jest jedna z kuriozalnych bramek.
I myślę, że no, przegrywa swoją szansę, jeśli mogę nawet powiedzieć życiową.
No i teraz
Bo
경험상 매우 중요합니다.
전반 초반 한 이십 분 정도 보였던 활발한 움직임이 안 나오는 것은 무슨 이유일까요?
어, 아무래도 이제 여름 얘기를 아, 그대로 패스미스가 되고 골로 연결이 됩니다.
아, 골키퍼! 이게 뭡니까? 이게 뭡니까? 코트디부아르 자책골!
자, 정성룡 선수가 웃고 있는데요. 우리 필드 플레이어들이 정성룡에게 뛰어가서 안아줍니다. 이것은 정성룡 골이 됩니다.
아,
지난번 과테말라와의 경기 때 실수를 정성룡이 만회하는 그런 해프닝이 되고 마네요.
네. 아, 악마 골키퍼도 어이없다는 표정인데요.
오늘 킥을 두 차례 실수를 하더니 또 서로 간의 콤비네이션 플레이에서 어긋나는 이런 경기의 골이 또 참 묘한 웃음이 나오는 그런 골을 얻어냈습니다.
네. 아,
정성룡입니다. 자, 다시 한번 볼까요?
자, 이게 웬일입니까?
길게 킥.
아, 선수가 처리할 걸로 막 서로 밀었거든요.
원바운드가 되면서 네. 밑에 이제 바운드의 감각이 서로 간에 다른 그런 상황입니다.
네. 골키퍼는 수비가 처리해 줄 것으로.
Tomasz Hajto dostrzegł wysuniętego przed bramkę Michała Peskowicza i zdecydował się na strzał z ponad pięćdziesięciu metrów. Ku rozpaczy gospodarzy piłka wpadła do bramki.
Fangen, Fausten, Fingern, wie auch immer.